Teraz to, co Regalia lubi, lubi najbardziej, czyli stare drewno. Tutaj mamy wyjątkowe szczęście posiadać różnego rodzaju drewna, wręcz królestwo drewna tutaj panuje. Mamy belki konstrukcyjne, które są zewnętrznymi belkami, stąd ich kolor, ale o tym za chwilę. Również deski zewnętrzne. Mamy też w środku konstrukcję bardzo bogatą, jak na budynek na wsi, bo to, przypomnę, była gajówka, belki zewnętrzne, wewnętrzne i odeskowanie dachowe. Zacznijmy może od tego, co tu widzimy, czyli belki o pięknym kolorze, ciemnobrązowym. To nikt tego nie malował olejem, my tego też nie przygotowaliśmy wcześniej pod ten filmik, tylko zrobiło to słońce, które akurat zaszło, ale tu mamy stronę południową. Stworzyliśmy taką nazwę własną kilkanaście lat temu, deski wypalone przez słońce. I rzeczywiście one są wypalone przez słońce, te akurat nazywają się ciemnobrązowymi, ponieważ od strony południowej wiemy, że jest dużo więcej słońca niż od północnej, więc to drewno było narażone na operowanie tego słońca, czyli na wypalenie tego koloru ciemnobrązowego. Zobaczmy, jak pięknie to wygląda. Tu mamy tą belkę konstrukcyjną. Zwykle takie belki są w domach drewnianych, głównie na Podlasiu dzisiaj takie domy zostały. Tutaj mamy deskę wypaloną też przez słońce ciemnobrązową. Te drzwi były remontowane, trudno powiedzieć w jakim wieku, ale podejrzewam w latach 50., 60., ponieważ no, to są deski nowsze, to nie są deski przedwojenne. Deski przedwojenne mamy od szczytu, może to później zobaczymy. Zawiasy, o, ktoś zrobił odwrotnie zawias, niż był standardowo. <laughs> Zawias też już jest trochę młodszy, nie ma 150 lat, tylko podejrzewam no, może 80. Ale wróćmy do drewna. To drewno wbrew temu może co widać na pierwszy rzut oka, jak ktoś niekoniecznie się zna na drewnie, że jest dobre, no niestety tutaj będzie dużo, dużo odpadów, ponieważ zobaczmy, jest bardzo dużo śladów po spuszczelu czy po innych szkodnikach. Tutaj jest szczególnie to widoczne. Zobaczmy u góry, podziurawiona powierzchnia. No to jeszcze pół biedy, ale pod spodem są takie, o zobaczmy, tutaj widać jak to drewno jest zniszczone. Są takie kanaliki, gdzie jest tak mąka drzewna, tam już nie ma drewna. To trzeba wszystko powycinać, poodcinać, ponieważ do mebla, który ma być ładny, ale i funkcjonalny, no trzeba wybrać najlepszej jakości drewno. To nie jest tak, dziś miałem taki telefon, może jako ciekawostka, pani Karoliny, która buduje dom, przenosi dom w Suwałkach, czy remontuje dom w Suwałkach i mówi, że ona by dała to drewno, które zostało po remoncie, byśmy tam tylko tak pocięli, pocięli i zrobili kuchnię. No to tak niestety szybko nie idzie. To drewno wbrew pozorom też będziemy suszyć, żeby właśnie gdyby jeszcze gdzieś tam jakiś szkodnik się zachował, po odcięciu tego zainfekowanego drewna, to w wyniku ogrzewania w suszarniach, odpowiednio są cykle ustawione, ten produkt był fitosanitarny, ponieważ dajemy Państwu 10 lat gwarancji na nasze meble, więc musimy być pewni, no, że tych gwarancji nie będziecie wykorzystywać, dlatego robimy to dobrze. Dlaczego to drewno tu jest tak pojedzone przez szkodnika, w odróżnieniu od konstrukcji wewnętrznej, które jest zdrowe? Za chwilę Państwo to zobaczycie na własne oczy. Przyczyną jest wilgoć, która panowała przez to, dzięki temu, dzięki cegle i zaprawie. Jeżeli tu padał deszcz, ta cegła nasiąkała, oddawała wilgoć do drewna, które było suche, no i szkodnik łatwiej się rozwija w takiej w drewnie o większej wilgotności, a nie w drewnie suchym. Ciekawostką jest też, nie wiem czy to będzie widać, może tu będzie widać najlepiej. Zobaczcie Państwo, dlaczego jest tu zrobiona taka bruzda, tak? Tutaj często, tu też jest tak zrobione siekierką nierówno, to nie dlatego, że ktoś był słabym fachowcem, w tym czasie fachowcy byli, można powiedzieć, doskonali. Dzięki temu łatwiej trzymała się tutaj zaprawa, którą wykorzystywano do wymurowania cegły. Czyli mówi się na to mur szachulcowy, też potocznie mur pruski, jakiś dodatkowo wzór. Ale oczywiście to też miało przede wszystkim wzmacniać tą konstrukcję. I co ciekawe, wiadomo, wtedy wykorzystywano drewniane gwoździe. Wbrew pozorom to jest jedna z najmocniejszych elementów łączących, nie blachy, jak to dzisiaj się robi na wkręty, tylko właśnie te konstrukcje drewniane na drewniane gwoździ powoduje, że cała stodoła może się ruszać, ale się nie przewraca, bo to drewno ma możliwości właśnie przemieszczania się. No przejdźmy do środka. Tutaj możemy zobaczyć drewno, które jest bardzo zdrowe. Zwróćmy uwagę, nie wiem, czy to będzie można zobaczyć przekrój tego drewna, 20, tam jest ile, 5? Bo z tej strony nie widzę. Bardzo długie, prawie 12-metrowe odcinki drewna. Bardzo ciekawe, zobaczmy, jest tutaj konstrukcja, która wzmacniała całą konstrukcję drewnianą. To w ogóle jest przewartościowanie, jeśli chodzi o konstrukcyjnie, tak, przewartościowana ilość drewna. Tam też zobaczmy, jest konstrukcja drewniana na ścianie, na zewnętrznej ścianie, tak jakby tutaj wiatr halny wiał. To nie było potrzebne, ale ponieważ była to gajówka, więc gajowy mógł sobie pozwolić, żeby mieć bogaciej, lepiej niż przeciętny chłop, więc podejrzewam, sobie tak zrobił. Więc tu dużo jest elementów, które nie są potrzebne, no ale dzięki temu więcej Państwo będziecie mieli pięknych mebli u siebie w domu. Te wszystkie elementy były ciosane siekierką.
Pomyślmy sobie przez moment, że Państwo planujecie budowę domu. I teraz musicie oczywiście to zaplanować wcześniej. Nie dzwonicie do tartaku, tylko wybieracie sobie, idziecie do gajowego, on Wam wybiera teren, z którego możecie sobie pozyskać drewno. Wybieracie sobie to drewno na swój dom, czy na jakąś stodołę. No i potem przynosicie to zimą, przywozicie, przyciągacie to zimą, bo w okresie letnim nie było takiej możliwości nawet, żeby przez te często bagna się przedostać, a poza tym ludzie mieli pracę w gospodarstwach w okresie letnim czy wiosenno-jesiennym, więc była tylko do wyboru zima. Ale to było dobrze dla drewna, bo wtedy soki w okresie zimowym idą w korzenie, tak? Czyli jest mniej tych soków w drewnie, w pniu. Dzięki temu to drewno już traci wilgotność fizjologiczną, zostaje tylko ta wilgotność technologiczna, z którą często borykają się stolarze nowego drewna. Więc przywożono, przyciągano to do domu, no i w okresie zimowym, najczęściej w stodole, brano siekierkę, toporek i ociosywano z takiego okrągłego pnia belki, które Państwo widzicie. Zobaczcie, ile trzeba było kunsztu, żeby coś w przekroju kwadratowym zrobić i no jak pięknie poza tym to wygląda. Drewno ciosane ręcznie jest około 300% bardziej wytrzymałe niż takie cięte na traku, ponieważ nie przecina się włókien, tylko się ciosa wzdłuż włókien. To tutaj można zobaczyć na przykład na tej belce, że to wszystko było, zobaczmy, ciosane siekierką. One nie są idealne. My to oczywiście potem, jak robimy mebel, to musimy to wszystko ręcznie dopracować, żeby takich zadziorów nie było. Oczywiście wyjąć gwoździe. Tu akurat są gwoździe powojenne, ale najgorsze są gwoździe przedwojenne, czyli stuletnie, które najczęściej gniją, tak, po prostu pokrywają się rdzą i urywają się przy wyciąganiu. Ale o tym może jeszcze zrobimy osobny kiedyś filmik. To drewno też było przygotowane, zobaczmy, pod to, żeby tu zrobić mur między nimi, bo stąd są te korytka tutaj takie wgłębienia porobione. Czy to tu było, trudno powiedzieć. No jest tutaj pozostałość fundamentu kamiennego, więc prawdopodobnie tu coś takiego było. I teraz akurat pracownicy zdejmują deski, z których można zrobić piękne fronty, takie dzisiaj modne, w kolorze takim szarawym. Z łat też robimy meble, które pewno Państwo też na stronie widzieliście. Łaty są często bardzo wygrzane, takie nawet ciemnobrązowe właśnie od słońca, bo pod dachówką było bardzo, bardzo gorąco. No można tu długo opowiadać. Zobaczmy jeszcze kołki, za pomocą których no, łączono po prostu drewno. To jest taki czop. Nie wiem, czy gdzieś go zobaczymy tu, może widać. Zwróćmy uwagę, tu widać ten czop, który wchodzi w przygotowany specjalnie otwór. No i potem przewierca się to i trochę większy kołek się wbija, który to doskonale trzyma i to nawet jak się będzie troszkę ruszało, to i tak ta konstrukcja jest bardzo mocna. No, tutaj sobie ktoś zrobi jakieś belki stropowe, ale to już jest późniejsze udoskonalenie dla jakichś tam potrzeb. No i to chyba tak generalnie wszystko powiedzieliśmy tak pokrótce o tym, co tutaj widać. Na pewno będą piękne meble z bardzo starej stodoły. Zachęcam Państwa do ich posiadania.